Audiodeskrypcja dotyczy warsztatów online z okazji Dni Otwartych Funduszy Europejskich. Film jest zatytułowany D I Y – jak zrobić ozdobę z arbuza. Przed nami w dynamicznym tempie pojawia się animacja z fioletowej, różowej, niebieskiej i zielonej planszy z dużym napisem D I Y. W skrócie oraz bezpośrednim tłumaczeniu z języka angielskiego oznacza to zrób to sam. Plansza zmienia się szybko i dynamicznie. Widzimy animację i zmiany napisów, które wzajemnie się przeplatają. Ostatni kadr stanowi zbliżenie różyczek wyrzeźbionych w arbuzie. Akcja rozgrywa się na zewnątrz, nad brzegiem jeziora. Świeci słońce, na niebieskim niebie poruszają się białe chmury. Na pierwszym planie widzimy drewniany stół, na którym po lewej i prawej stronie znajduje się dużo warzyw i owoców. A na środku leży futerał z nożami oraz drewniana deska do krojenia. Bohater filmu znajduje się za stołem i widzimy go od pasa w górę. Jest nim pan Grzegorz Gniech, mistrz świata w carvingu. Ma na sobie ciemnoróżowy uniform z podwiniętymi rękawami. Po prawej stronie stroju zamieszczony jest orzeł biały, symbol Polski. Imię i nazwisko mężczyzny z dopiskiem o tym, że wygrał on międzynarodowe mistrzostwa w tej dziedzinie. W lewej dłoni pan Grzegorz trzyma opartego o deskę arbuza, zaś prawa służy mu do wykonywania rzeźby. Za jego plecami po lewej stronie znajduje się zacumowany do przystani houseboat. To jest pływający dom z zawieszonym napisem Ekonomia społeczna. Po prawej stronie, na dalszym planie, widzimy jezioro i znajdujący się za nim las. Po wodzie w różnym tempie pływają łódki, kajaki, motorówki, mniejsze pontony czy jachty. Kolejny kadr to duże zbliżenie na dłonie bohatera oraz narzędzia, którymi się posługuje. Całość kadru stanowią arbuz oraz dłonie pana Grzegorza.
Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Gniech, jestem mistrzem świata w carvingu. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wykonać rzeźbę na arbuzie. Sztuka carvingu to jest jak sztuka pisania. Każdy ma swój charakter pisma, a zasada jest jedna. Nożyk trzymamy jak długopis. Pierwsze cięcie to wykonuje się na arbuzie. Najlepiej się nauczyć na nim, ze względu na to, że ma fajną kolorystykę. Zielona skórka, następnie biały i głębia czerwieni e, arbuza, którą też fajnie ją wykorzystać w naszych kwiatach. Jeżeli chodzi o wybór arbuza, to wybieramy takiego niedojrzałego. Ta część świadczy o dojrzałości. Jeżeli jest mocno zasuszona, to arbuz jest dojrzały, a jeżeli jest taka lekko e, zielonkawa ta część, to znaczy, że on jest mniej. Jeżeli chodzi o narzędzia, to zaczynałem swoją przygodę od zwykłego jarzyniaka. E, taki, który jest e, w każdej kuchni, ale żeby dojść do perfekcji, naprawdę takiego mocnego cięcia, to proponuję nożyki tajskie, syjamskie. Można sobie samemu przygotować z zwykłego jarzyniaka, na lekko na szlifierce kątowej sobie zjechać. Grunt, żeby miał szpic. Dzięki temu będzie nam ładnie, precyzyjnie się pracowało. Zaczynamy w takim bądź razie od planowania, co byśmy chcieli wyciąć na arbuzie. Różyczka na środku, dodatkowo druga, jeszcze jedna połączona i następnie listki dookoła. Najważniejsze, żeby trzymać nożyk jak długopis, ale dosyć blisko ostrza. Kolejną rzeczą jest malutki paluszek, gdzie będziemy podpierać sobie na arbuzie, a też zarazem będziemy kontrolować głębokość wbijania nożyka. Ok, i podcinamy. Podcinamy sobie skórkę, mniej więcej taka, jaka będzie różyczka, wielkość. I teraz tak, można sobie zaznaczyć kółeczko mm, od jakiegoś kubeczka, albo sobie wykorzystać swoje palce i potraktować je jako cyrkiel. Wbijamy w pionie nożyk, mniej więcej na półtorej centymetra i kręcimy sobie arbuzikiem. Kółeczko mamy gotowe. Następnie podcinamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni i nie za głęboko, też mniej więcej półtorej centymetra. Jeżeli będziemy mieli to ładnie wszystko podcięte, to powinno nam to wyjść za pierwszym razem. W razie W czasami warto sobie poprawić jeszcze raz głębiej nożykiem. Następnie szukamy fajnego miejsca na rozrobienie pierwszego płatka. Pierwszy płatek robimy kolejny raz w pionie. Zaczynamy od głębi naszego tego klinika i ruchem pikowanym. Bardzo istotne jest to właśnie ten ruch pikowany jak maszyna do szycia, bym tak powiedział. Dlaczego? Bo wtedy nożyk nam się nie zasysa i to wszystko ładnie, płynnie wychodzi. I mamy pierwszy płatek. Powtarzamy to samo. Od połowy pierwszego płatka w pionie na półtorej centymetra do i podcinamy. Podcinamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni. To wszystko jest tak mniej więcej, te dziewięćdziesiąt czterdzieści pięć stopni. I następnie powtarzamy. Czyli kolejny płatek, trzeci już wychodzi nam. Ok. I ostatni płatek będzie. Możemy jeszcze troszeczkę fajnej tej głębi, czerwieni wydobyć. Czyli jak zrobiliśmy pierwszą warstwę płatków, to powtarzamy ją w środku to samo. Tylko że nie robimy ich mniejszych, tylko bardziej zaokrąglone. Zwróćcie uwagę, że znowu pikuję jak maszyna do szycia nożykiem. Następnie podcinam i wyciągamy. Obracamy sobie arbuza i kolejny raz. W pionie i na płasko czterdzieści pięć. Obkręcamy delikatnie arbuzem. Praktycznie już mamy prawie pączek naszej różyczki gotowy. Szukamy sobie płatków zewnętrznych, czyli rozpoczynamy sobie znowu w pionie i następnie podcinamy. Tu już delikatnie razem ze skórką możemy sobie podciąć. Idzie oczywiście troszeczkę trudniej, bo twarda skórka, ale dlatego wtedy też możemy sobie zwolnić nasze tempo wycinania. Pamiętajmy tylko kolejną ważną rzecz, jak przy każdym płatku, żeby te dwa kąty, kąt dziewięćdziesięciu stopni i czterdziestu pięciu stopni spotykały się w tym samym miejscu.
O, oto w ten sposób. Płatki zewnętrzne nam się ładnie powtarzają. Fajnie, jak to się robi wszystko ruchem falistym, delikatnie. Jeżeli chodzi o różyczkę, jest to podstawa świata carvingu. Można ją wykonać na kalarepie, arbuzie, na melonie i wielu, wielu innych owocach i warzywach. Ok. Już widać taką fajną naszą głębię tej czerwieni. Bo coraz większe cięcia, coraz większe płatki wykonujemy. Dobra. I teraz tak, uwaga, zrobię tak specjalnie. Jeżeli nam nie wychodzi, to od nowa. Tylko już jednolitym cięciem powtarzamy. dziewięćdziesiąt stopni, czterdzieści pięć, poprzecina nam te wszystkie elementy niedocięte. Następnie wbijamy na nożyk i odchodzi. I mamy już praktycznie różyczkę prawie że gotową. Żeby nie było tak łatwo, do naszej pierwszej róży dorobimy jeszcze jedną. Znajdujemy fajne miejsce. Myślę, że tutaj będzie tak u góry. Oto w ten sposób. Podcinamy skóreczkę, przygotowujemy sobie miejsce na różę. I tutaj też można sobie zaznaczyć jakimś kubeczkiem, szklaneczką, kółeczko. Następnie w pionie obkręcamy i podcinamy. I w tym miejscu robimy drugą różę. Zaczynamy pierwszy płatek. I tak jak przy pierwszej róży, zazębiamy sobie te płatki. Ok. Czasami fajnie sobie wyśrodkować ten nasz stożek, czyli obkręcamy go, robimy ciut go głębiej, opuszczamy i następnie robimy płateczki. I dziurka na środku naszej róży spowoduje taką fajną, piękną głębię. O, oto w ten sposób. I kolejny raz wykonujemy płatki zewnętrzne w pionie i na płasko. Tak więc widać, że to nie jest nic trudnego, tylko trzeba mieć ostry nożyk, bo ostre nożyki świadczą o jakości wycinania naszej róży. Pierwsza różyczka, druga różyczka. Myślę, że sobie powiększę tą pierwszą różę. W takim bądź razie znowu w pionie, na płasko podcinamy. I oto w ten sposób powiększamy ją sobie. I tak jak do każdej róży trzeba przygotować liście. Jeżeli chodzi o liście, to na płasko, delikatnym łukiem ścinam sobie samą skóreczkę. I kolejne obok siebie.
Na płasko podcinamy. I w tych miejscach będą właśnie nasze liście róży. Ok, jeżeli to mieliśmy na płasko, to teraz robimy w pionie. Kształt listka. Czasami warto sobie nawet narysować takiego, taki kształt. Albo od razu od ręki nacinamy. Jeżeli chodzi o rysowanie, jest dosyć trudniejsze, bo nie jest tak płynne, ale dzięki temu będziemy mieli w miarę równe nasze listki. I znowu w pionie. Ok. Przyspieszamy. Do naszej dużej różyczki przygotujemy. Ok. I znowu pion, żeby nam wyszły piękne, duże liście. Staramy się to robić takimi ładnymi łukami, żeby to nie była prosta fałka, tylko jednak ten kształt liścia. Kolejną rzeczą będzie odcięcie skórki od naszej rzeźby. I teraz odcinamy sobie naszą skórkę od pracy. Tylko pamiętajmy, żeby nie za głęboko wcinać się, bo nam listki odpadną. Tak więc tutaj robimy głębiej, a gdzie listek jest płycej. I obkręcamy naszego arbuza. Można to robić w kawałkach po kolei lub w jednym ciągu. Trzeba sobie wyobrazić, jak głęboko jest nożyk. Podcinamy lekkim łukiem i oto w ten sposób pojawia się na, nasza praca. Efekt końcowy wyszedł imponująco, mam nadzieję, że Wam się podoba. E, maksymalnie ja wycinam czterdzieści pięć procent, nie więcej. Liczy się punkt kadrowy. Tym bardziej, że będę to ładnie wyeksponował na naszym talerzu. Układamy sobie też jeżynę. Tak naprawdę smaki, które my lubimy na naszym talerzyku. Tak, żeby to nie było puste na dole. Kilka prostych cięć i rzeźba gotowa. Mam nadzieję, że to Was zmotywuje do działania i do pracy. Mnie cały czas inspiruje. Najważniejsza jest dobra zabawa w tym wszystkim, co robimy. Czy to są arbuzy, melony, wycinanie. Grunt, żeby próbować. Do zobaczenia następnym razem. Hej!
Na ekranie pojawia się plansza w odcieniach czerwieni i różu. Jest delikatnie przezroczysta, dzięki czemu widoczny jest pan Grzegorz zakładający i prezentujący swoje medale z międzynarodowych mistrzostw w dziedzinie carvingu. Następnie pojawia się napis: Fundacja Projekt Arche dzięki funduszom europejskim pomaga ludziom. Razem z najlepszymi mistrzami, specjalistami i fachowcami z różnych dziedzin pokazuje, jak można żyć i tworzyć rzeczywistość mądrzej i piękniej. Następnie pojawia się biała plansza z czarnym napisem w górnej części ekranu o treści: Departament Koordynacji Promocji, Urząd Marszałkowski Województwa Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, ulica Głowackiego siedemnaście, dziesięć czterysta czterdzieści siedem Olsztyn. Na środku strony znajduje się niebieski napis zawierający adres strony internetowej w w w kropka r p o kropka warmia kropka mazury kropka p l. W dolnej części ekranu poziomo znajdują się logotypy Funduszy Europejskich, flaga Polski, logo Warmii i Mazur, Zdrowe Życie, Czysty Zysk oraz flaga Unii Europejskiej.